Ja nie widziałem tego, ale widzę, że teraz poszedł update działa świniowego. I możemy sobie zrobić tak. <laughs> Piękne to jest. Jest naprawdę piękne. No, powiem wam, widzowie, że te alerty to potrafią być stresujące, kiedy o 5 rano dostajecie, że ktoś was rajdował. A to tylko jest okno. Siup. A co dzisiaj, moi drodzy widzowie? Dzisiaj pierwsze, co zrobimy, przejdziemy się w stronę stacji. Sprawdzimy sobie, czy błądzą tam może jacyś ludzie zabłądzeni. I potem pójdziemy odblokować sobie safe zone. Idę najpierw sprawdzić, bo widzę, że są jakieś strzały tam na stacji. O, swoją drogą tutaj zniknęła baza. Aha, i gość sobie po prostu stąd poszedł? Dobra, trochę trzeba było w niego władować, ale w końcu się udało. Zobaczmy, co on tutaj takiego miał. Trochę skrapa i trochę itemów. Dobra widzowie, zabieramy książkę i zabieramy tego chesta. Idziemy na ten safe zone. Trochę się stresuję, mam nadzieję, że nie zginę. Serio. Ktoś się odzywał na voice czacie. Nie wiem, ja tutaj po prostu wchodzę. Aha, tutaj się to klika. S. Oj. No i możemy wchodzić. Teraz już możemy wchodzić na safe zone, moi widzowie. No i jest klasyczek, mamy balonik za darmo. Witamy bardzo serdecznie, przypiszemy sobie. No i możemy otworzyć drzwi. No i siema, siemanko. Witam na safe zone. Teraz, widzowie, możemy uczcić moje przyjście tutaj. Proszę bardzo, udało się. I mamy jednego chesta. I możemy dostać jakieś super rzeczy prawdopodobnie za to. Ja to użyję. To dostaliśmy, boję się spojrzeć. <gasps> Co? Tu można dostać kilka takich itemów? PogChamp, widzowie! PogChamp! Ej, ale powiem wam, że ten rebel fajny taki. Wygląda na fajną snajpereczkę. Nie no widzowie, ja zapomniałem totalnie, że ja byłem na safe zone, a był update. Był update Elveru, może wam coś później o tym powiem, ale... <laughs> Dobra widzowie, udało się, wróciłem z tej podróży. Mam ryby na sobie, a to raczej nie jest mi potrzebne. Ostatnio tutaj Hipiskus był tylko w bazie, bo Expos na safe zone, ja na safe zone. Możemy zobaczyć, jak dużo itemów wyniósł z bazy i czy jakieś są. No tu prawie gunów nie ma. Witamy w Unturned, kiedy nowa broń, czyli Eagle Fire, strzela jak mapelek. Zobaczmy nową animację teleportu. What the fuck?
Ale kozackie.
Napisał mi, bo Dorcamping mówi, że myślał, że jest.
No tak.
No i mnie Jokka zajebał. A, kiedy umierasz, ale set sam wraca. Nice. <laughs> Leżało nam pod bazą, to zginąłem praktycznie. To jest życie.
Gdzieś na górę do metalowego.
Uj. Serio. Ale tu 8 milionów ludzi. Co tu się odjebało?
Czyli gdzie jest drop?
Leży jeden.
Tu za drzewem jest. Dobra, zabiłem. Jeszcze jeden.
Yellow. Cofam się trochę.
A... Dobra, zabity ze snajperki na blisko.
Nice.
Gdzieś blisko.
Prawie mnie by zajebał, nie? Pompy dostałem strzała.
Uważaj, bo zombiaki idą.
Nie żyją czy już dead?
Dobra.
Od lewej dwóch.
Nie, uciekli, uciekli w lewo.
Żyją, żyją. Uciekają. O właśnie.
Dostał po hicie.
Z czego ty strzelasz?
Z Rebela.
Rebel.
Po hitach jeden.
Jeden leży.
No i drugi jeszcze za tym drzewem bliżej, nie?
Dobra.
Sprawdzam tego. O kurde. Jak mi wyskoczy za tego drzewa, to będę strzelał, ale...
<laughs> Ammo.
Nie, on jest daleko, Ucieka.
Zero, zero ammo.
Po hicie zabiłem.
Nice.
Nice.
Co ty gadasz? Czekajcie, to zobaczyć.
Ja ci chodź to znowu!
Co jest, gościu? Nielegalna farma. I to nie sadzone jeszcze niedawno, to pewnie ich. Ogólnie to później dostaliśmy propozycję robienia sobie hordy razem z Bombiksem i Hikaru, którzy też tam grają i robili sobie 3 hordy i wiadomo, im więcej ludzi, tym więcej lootu, więc jest to bardziej opłacalne. Robienie hordy przez nich wyglądało tak, że oni sobie po prostu stawiali 3 centerki, które mają nieskończone ammo, więc tak naprawdę wystarczy, że je postawicie obok genę i możecie tylko biegać w kółko. Wydaje mi się, że zrobienie tych hord bez sentry jest strasznie trudne, ponieważ te zombie są naprawdę fest mocarne. No, myślę, że nie wiem, ile byście musieli mieć ammo na sobie, ale bardzo dużo. I najlepiej to chyba z jakimś heatwave'em biegać i z high caliber ammo, bo no wydaje się to naprawdę trudne do zrobienia. Pokażę wam w sumie tylko jakiś loot z tego, a loot jest naprawdę kozacki i wyjebki, bo nie obyło się bez wyjebek, <laughs> ale nie akurat moich. <laughs>
Dobra, dedła. <laughs> Co, nie bierzcie wszystkie od razu, nie?
Ja jestem ciekawy, co poleciało.
Ej, pokażcie co jest w ogóle.
O, misel.
Kurwa. Ua!
O kurwa, tu
Czekajcie, ja
Konks!
leci, aż tyle itemów tu leci?
No, tak, no. Tem, a nie.
Mi się trzyma jakimś cudem ciągle na 50, jestem pełen podziwu.
Ja też.
Dead.
Dobra, dead, easy. Ile gunpowderów?
O shit.
Zero, zero, zero gunpowderów.
400 ammo.
Ale macie high calibra dużo za to. Ile circuit boardów posypało.
No i patrz, a ile low caliber, bierzcie sobie.
Ile low caliber. No i kolejny dead.
Sorry, nie zdążyłem.
Co za...
Ajajaj.
Nie zdążyłem, przepraszam.
Nie, spoko, spoko to.
Panie hipiskus. Z czego?
Dostałem z grubego, z kamienia.
A, ty też się wyjebałeś.
No tak, dostałem z kamienia na całe HP.
O, ja się nie wywalę, ja się nie wywalę.
<laughs> A mówię. Ale już ten, już tylko mega został.
Budowałem.
Chuj itemów znowu, no. To mogę <laughs> powiedzieć.
Nie za...
Misla macie jednego. 100 high calibra.
Czy co jest?
I to jest loot, który tylko ja podniosłem. Pełno circuit boardów, z których możemy sobie właśnie craftować lockery albo vault doory. Tego naprawdę dropo pełno. Macie tutaj sety. Tu na przykład jest jeden cały. Tutaj jest 4 full te boxy low caliber ammo. Moski, Devastator, znaczy nie Devastator, tylko Heatwave kolejny do rajdowania. Itemów było pełno. To ogólnie my zbieraliśmy sobie te bobaskowe itemy, a chłopaki sobie brali, wiecie, gunpowdery i tak dalej, te bardziej endgame'owe, tak to nazwijmy. Co oprócz tego jeszcze mamy te dragon fruity. Ja sobie tego trochę posadzę tutaj w basce, korzystając z tego, że chyba ja jako jedyny u nas mam skille rozwinięte na to. A bo to jest kozackie jedzonko, które daje 40 fooda i 40 pićka, więc spoko.
Pio.
Dostał po hitach, a no i super.
Leży. Leży.
Dam ci, ej, chłop na... Skacze, dziweczka.
Ojej.
Masz dressinga. No ale widzowie, kolejny piękny dzień w tej pięknej grze. Zaczynamy od farmy scrapa, bo tak, bo trzeba, bo ktoś musi. Koło nas się sąsiedzi jacyś wybudowali, więc ogólnie to trzeba się pozbyć sąsiadów w miarę szybko. Jest łóżko. Przemyślana baza, dużo drzwi. To baza jest akurat na linii Freeza. Czajcie? Współczuję tym chłopom. Gdybym miał w bazie biegać i mieć za każdym razem Freeza w swojej bazie, to bym chyba szału dostał. Dobra, jak tutaj nie ma szaf, to ta baza to scam zwykły. A ja nie wiem, kto to wybudował. O właśnie, S. A to nie ma tu zupełnie nic ciekawego. Ale dressingów jest sporo XD. Mają bardzo mało ammo. Ogólnie to ze spawna się im zrobi i tyle. A tutaj w basce 1 na 1 okazuje się, że chyba jakiś jackpot. Ale jest dużo skrzynek i pewnie będzie dużo rzeczy na scrap. A ja to zbieram? Lol. O proszę, ile sprintów? Kaska. To dwa kafle. Ale że tu jakiś wariat mieszkał? Set najlepszy, co? Prosto w lód. Ale że tutaj dosłownie nic nie ma, tylko rzeczy na scrap. Tu nic nie będzie, ale...
Start, box ammo.
High caliber boxik 30.
No, jak nic nie będzie, zwróciło się.
Ma magazynki do mojej snajperki.
Dobra, jednak stonks, jednak stonks.
No, do mojej też.
Ale to jest idealny kandydat.
Ale może coś nie być. No.
Trochę metal, trochę drewno. Na moście się napierdalają.
O. Idziemy do nich? Dwie pompy, ua.
Ja mam StatTraka, możemy iść, ale...
Jest tu trochę jakichś itemów.
Ty tutaj, idzie, tu z prawej, tu jest ktoś.
Zaraz się najwyżej tu wróci.
O, ale freeze.
O, faktycznie.
Dostał heada, nie ma.
No. A to jest pompiarz. Do łeb, dostał hity.
Leży, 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 leży. Tak padł jeszcze zanim ten. Jak na barierce był, ale tam dalej jeszcze jeden biegał. Mam pełno skrapu tutaj.
Jest full.
Ja schodzę na dół, ale tu
Oni w prawo pobiegli.
No i to ta broń to jest...
O, ammo sporo. O, części do Sentry. Chłopa macie tutaj na blisko, ale nic nie ma.
Tam gdzie Gdzie?
Jeszcze jeden z pompą. Uwaga.
Leży.
O, nice.
Tu jeszcze jeden.
Zabił mnie.
Kolejny.
Lamusek mnie
Obity, obity.
O, zabity.
jakiś zabił. <clears throat>
Zabity, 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 zabity.
Nice.
Trzy osoby. Jeszcze jeden. Od składów.
Chłopie, szmatą Retu, weź, bo mnie Bambik panczuje.
Po headzie, po headzie, po headzie. Dobra.
Bambik mnie panczuje.
On chyba powinien paść. Padł?
Padł, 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 padł.
Dobra, ej, tu się wszędzie fulitów posypało byczki, więc...
No ja Dragona tak obiłem, że fest. W Dragonie, dlatego nie mogę.
Nice.
Zabity. Ej, znowu od bazy. Tam, oni tam baskę mają. Znowu idzie.
No mówię, no trzeba się stąd wycofać.
Gdzie schodzi?
Tutaj, tutaj za drzewem jest, widzisz go chyba.
Ty, a to full set chyba jakiś. Leży, leży.
Dostał, dostał hita.
Chodźmy go zebrać. On chyba miał full seta. Dobra, miał tego, miał Hellcata.
Ale arbuzu. <laughs>
<laughs> Helka.
Pod mostem, pod mostem jest chłop.
Ej, biegnę, biegnę, biegnę.
Gdzieś za słupem! Low, leżę! Ale się gówno stało, mieliśmy tyle rzeczy na sobie, ja tam biegnę.
No.
Espa dostaje totalnie gównianego, no.
Kolejny leży. Ile ich tutaj przybiega, stary?
Nie wiem, no, bo się.
Mam na sobie z kilka dobrych broni, ale tutaj tyle itemów wszędzie leży, że...
Ja tam lecę.
Biegnę, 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 biegnę.
Dostałem hita z jakiejś snajpy, Hans Müller!
W ścianie miał.
Ze mnie został tylko tak naprawdę scrap.
Kot komnata to jest.
Dead Maxi, dead.
Dobra, dead jeden.
Co nie? <laughs>
Dead drugi. Tu jeszcze jakieś itemy leżą pod mostem, blisko mnie.
Nic? Ja z jednej, ty z drugiej walimy?
Obity. Nie padł, nie padł.
Dead. I leżą.
Tutaj zaraz na dole jak schodzisz, to leżą też itemy. Ej, typ, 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 typ!
No jest za drzewem.
Co ty sobie myślisz, gościu? Wypadł stąd.
Dostał po hejcie, dwa hity dostał w łeb.
Gdzie on jest? A dobra, widzę go.
Ucieka.
Leży.
Leży.
Nice. Ja to pierdolę, ja się cofam do tyłu. Nie chcę stoić za tym drzewem.
Tam, chodź na most, chodź na most, jest dobra pozycja.
Ja to w ogóle bym spierdalał.
Już pół godziny.
Dobra, no to ja wracam wtedy na bazę. Jak ty idziesz ZW, to...
Wracajcie z hitami.
For real, nie? Ale co Polaki się jarają. To już 20 minut po akcji. <laughs> Retu, jesteś S! S! Moi cię rozjebali w trzy pisty! Idziemy cię rajdować, pozdro! Polecam bardzo serdecznie ten team. A nie, ten gość akurat jest spokojny, jako jedyny z nich na czacie nie szczeka, a reszta tak. Serdecznie pozdrawiam Polaków z Wanilek. Ten najlepszy set też jest strasznie drogi. Zobaczcie, że tutaj armorki po 2000, plecak za 5 kafli, a lickę można sprzedać za 1000. A MK2 Roda za 7K możemy kupić. To jest ciut dużo. Tutaj możemy w ogóle rybki sprzedawać. Ja nie wiem, czy sobie trochę nie połowię i nie spróbuję pofarmić na tych rybach, bo to może być fajne. No powiedzcie widzowie, czy to nie jest chillerka? To nie jest chillerka. Siedzisz sobie na safe zone, łowisz sobie rybki. Żadnych zobowiązań. Oj widzowie, już myślałem, że największy fart na świecie, ale to chyba nie jest ta, to jest ta za 80. Ach, jak spojrzałem w eku, to już mówię, kurwa, pokczam, pokczam widzowie, ale siada, ale no niestety nie. Ale dzisiaj emocje na filmie, co? Chodzenie po NPC-tach i łowienie ryb. Sam wrzucę to gdzieś w drugą połowę filmu po prostu. Dla tych, co będą chcieli oglądać, to sobie posłuchają mojego gadania na ten temat, a ci, co nie będą chcieli, to sobie po prostu już wyłączą, co nie. Spoko. A widzowie, mały update. Tak się złożyło, że mam lepszą wędkę od tutaj Ikaru czy Nanamka, nie wiem w sumie jak powinienem powiedzieć. Łowię sobie rybki, oglądam sobie coś na YouTubie, to jest totalna chillera. Dobra widzowie, minęło pół godziny od ostatniego czasu, jak nagrywałem i ja łowiłem przez ten cały czas. Co złowiliśmy? Skąpo złowiłem bardzo mało, bo są te dwa żyroskopy, jeden był już wcześniej, a drugi też był chyba już wcześniej. Padło parę tejpów, dwie wędki te pierwszego poziomu, a one są średnio przydatne. No i rybki. Okej, o właśnie, co najlepsze to chipsy też wyłowiłem, no można i tak. Miałem 430, jak zacząłem łowić. Po sprzedaniu wszystkiego mam 1480, czyli zarobiłem tysiaczka tam z groszem, 1050 chyba, tak, jeżeli się nie mylę. W pół godziny łowienia. Przy moim szczęściu, nie wiem, czy to było dobre szczęście, czy nie, bo wiecie, równie dobrze możecie pójść i w pierwszy moment wyłowić rybę za 4K albo 3 ryby za 1000. Dla ciekawskich spędziłem drugie pół godziny tutaj łowiąc ryby. Tak, nudzi mi się. Możecie powiedzieć, że jestem pojebany, ja wam powiem, nie, nie jestem. Sianko się zarabia. Dokładnie wam zaraz powiem zaraz ile jest. Mam 2800, a więc tym razem przez ostatnie pół godziny zarobiłem więcej, ponieważ jest jakieś 1300.